Ale to też też żółwia atakują, bo mam niskie levele. A wtedy one są bardziej napalone na mnie, nie?
That spell isn't ready yet.
O, jest tam, jest tu. Dobra. Dobra, później musimy się trochę zastanowić, gdzie dalej iść. To jest raptorski quest, to tutaj idziemy następnie. Nie wiem, czy słyszycie, ale raczej tak, piję mm, kole.
Quest complete.
Quest complete.
I need to target something first. That's still recharging. I can't cast that yet.
No za burza się tu zerwała. Właśnie burza, pioruny. Z muru. To taka jak, jakby klątwa. <laughs> O lol. Disconnect. Nie, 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 nie. Mówię wam, mam dzisiaj zły dzień. Dobra. Może wznowię dzisiaj robienie tych filmików dalej, lecz w późniejszym czasie. Poczekamy chwilę. Witam was po tej przerwie. Przerwa była po disconneccie naprawdę długa. Chyba prawie dwutygodniowa. Niby mówiłem, e, niby mówiłem, że zaraz powrócę na następny dzień czy coś tam, ale naprawdę minął, minął spory tydzień, więc nie wiem, co, co tam straciliśmy w tamtych questach. Zrobiłem, bo jak mówiłem, zupełnie zapomniałem wtedy, że y, Skończyłem wtedy na disconneccie i zabiłem z dwa potworki, więc przepraszam, ale mówię, zapomniałem. Zrobiłem tak, jakbym po prostu robił dalsze części, a nie zrobił da dalej po disconneccie. Rozumiecie, co mam na myśli, nie? Ale chyba z tego co pamiętam, robiliśmy Fungal Spores, te grzybki. Tylko by teraz nie było tego disconnectu, bo naprawdę, naprawdę się wkurwię, nie? Panowie?
That's still recharging.
Um, co chciałem powiedzieć jeszcze? Jakiś koleś na G G mi pisał, że w WoWie nam do mnie napisze. Dotychczas cicho, milczy się. Myślałem, że mi pomoże. A tu okazało się, że nie. Nie cierpię tych żółwi, Boże. Dobra, szukamy tych grzybków, czy cokolwiek to jest. Ale, ale to jest jakiś koper? Tak, koper i tin.
That's still recharging. I can't cast that yet. Isn't ready yet.
Oj, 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 mam przesrane, jak mnie zabije.
Yet.
Ale mnie nie zabił, jestem bardziej pro od niego, nie? Czym czy nikt nie ma... O nie, chyba to on. No dobra, to on z G G. No. No, no. E. Nie chcę tak podejść. Będę musiał zmienić, zmienić coś w Xperlu, bo mi wchodzi jego ta, y, bar, bar mojego peta. Jakoś tak to się robiło. Nie jest. Ha, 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 ha. Będę bogaty, bogaty, będę żył w luksusie i dostatku. Aha, dobra, grzybki, grzybki, halucynki, o, jest.
Coś więcej jest trochę tych, widzę, koperów i tinów. Wtedy jak przed, disk przed disconnectem było ich mniej.
I can't cast that yet. That spell isn't ready yet.
Właśnie, może nakręcę Insta dla was. Ale jeszcze się zastanowię.
That's still recharging. Cast that yet.
No i to, co pokazało... Nie wiem, czy byłem wcześniej w partii, już sam nie pamiętam, czy ludzie i czy to widzieliście. To, co widzicie przed sobą, jest to takie jakby losowanie polegające na potrzebuję, nie potrzebuję lub bardzo potrzebuję, nie? Jak nie potrzebuję, dajemy pas, nie? Oczywiście ja to potrzebuję, nie? To jest tylko pokazuje się, jak jesteś w party. Oczywiście jak ktoś z naszego party jest daleko, jak na przykład on, to nie, u, u niego nic się nie pokazuje. Greed to znaczy, że tak jakby nie potrzebuję, ale chciałbym, nie? A need to, że na naprawdę potrzebuję i tak dalej, nie? No ale damy greed, bo to i tak będzie moje. A nie, ale chwileczkę, to jest lepsze czy gorsze? Dużo lepsze. O, ja jestem czerwony, jestem napasiony. To jest, był chyba koper, tak, jest koper. Nie. Ktoś mi... Mm, a jak on, jaki on miał nick? Ludziska, nie pamiętam. Mi ktoś napisał, że... Le, nie leather working, Boże. Tailoring i mining dla Huntera to jest bardzo zły pomysł.
That's
To, no to z tym się zgadzam oczywiście, no bo jak większość z was, może nie wiem, czy gracie też w WoWa, wie, że leather working to jest yy, do skór, to nie, robią, robią.